Witam Cię w kolejnym już 49. odcinku MLM bez tajemnic. Dzisiejszy temat: nie mów złego słowa na firmy konkurencyjne, czy też na firmę, z którą wcześniej współpracowałeś. Oczywiście można porównać przykładowo plany marketingowe, można porównać produkty, jednak spotykam się ostatnio naprawdę dosyć często z takimi sytuacjami, gdzie ktoś ze mną rozmawia, przykładowo miałem niedawno taką sytuację, miałem okazję rozmawiać z człowiekiem kilka tygodni temu, gdzie człowiek współpracuje z jakąś firmą suplementacji i przykładowo on zaczął porównywać po prostu, że firma, w której ja przykładowo wcześniej współpracowałem, to jest w ogóle firma dno i tak dalej, i tak dalej. Ja mówię, słuchaj człowieku, ja już nie mam ochoty po prostu z tobą rozmawiać, ciebie słuchać. I spotykam się z tym bardzo często, że nawet i przede wszystkim, kurczę, rozmawiałem wtedy z liderem niby dużej klasy, który się kreuje na dużego lidera, że jaki on to biznes nie prowadzi duży i wszystko po prostu pokazywał siebie w świetle, jakie oni to badania nie robią i tak dalej, i tak dalej, że przykładowo my tego nie robimy, że po prostu my nie działamy profesjonalnie. Wow. Moi drodzy, jeden z najważniejszych elementów. Cokolwiek by się nie działo, jeżeli chcesz pozyskiwać dzisiaj nawet liderów do swojego projektu, którzy są gotowi do jakichś zmian w życiu, bo każdy z nas szuka jakichś zmian, zmian na lepsze. Nikt nie szuka z nas zmian w życiu na gorsze. Każdy z nas szuka zmian na lepsze i moi drodzy, jak najbardziej to jest całkiem normalne. O tym mówiłem w jednym z live'ów, że przykładowo zmiana firmy to nie jest nic złego, to nie jest tak, że my braliśmy z jakąkolwiek firmą marketingu sieciowego przykładowo ślub. To jest tak samo jak z etatem, że pracujemy gdzieś, trafia nam się lepsza okazja, idziemy gdzieś tam, gdzie jest coś dla nas lepszego. Przykładowo może jest gdzieś lepszy plan marketingowy, być może miejsce, w którym możemy wzrosnąć, a w danym miejscu, w którym byliśmy, zatrzymaliśmy się. Tak samo jest na etacie, tak samo jest po prostu w marketingu sieciowym. Nikt nie brał ślubu na zawsze. Oczywiście możemy mieć jakieś sentymenty do jakiejś firmy, ale mamy wolność. To jest po prostu nasza wolność. Możemy być gdzie chcemy, z kim chcemy, kiedy chcemy. Możemy firmy zmieniać. To nie jest tak, że oczywiście ja nie polecam skakać co 2-3 miesiące z kwiatka na kwiatek, ale jeżeli przykładowo w danym miejscu nieraz się zatrzymaliśmy i po prostu czujemy, że to jest taka stagnacja, po prostu stoimy w miejscu, nic się nie dzieje, no to człowiek szuka tych zmian na lepsze. Jak dzisiaj przykładowo pracujesz na etacie i Czujesz po prostu, że w danym miejscu jesteś przykładowo wypalony, coś ci nie idzie. To okej, masz prawo zmienić to miejsce, masz prawo iść po prostu do jakiejś innej pracy i tak samo jest w marketingu. Jednak wiele ludzi, kiedy przykładowo wychodzi nawet ze swojej firmy, po prostu zaczyna tą firmę obrzucać błotem. Spotkałem się z tym wielokrotnie i moi drodzy, no ja ostatnio też kilka miesięcy temu w czerwcu zmieniłem, można powiedzieć, barwy, zacząłem nowy projekt robić, ale nigdy złego słowa nie powiem na firmę, z którą współpracowałem 5,5 roku. Moi drodzy, oczywiście ja tam korzystam z produktów, bo produkt jest mi mega potrzebny. Ta firma pomogła mi odzyskać zdrowie mi i mojej rodzinie i jak ja mógłbym złe słowo powiedzieć na tą firmę. Też wiele się w te 5,5 roku nauczyłem, działając tam, otaczając się świetnymi liderami, ale to był mój wybór i ja poszedłem po prostu w innym kierunku, ponieważ zobaczyłem możliwości, które mogą szybciej zmienić moje życie, mogą mnie szybciej doprowadzić do moich planów, celów, marzeń. To jest oczywiste, ale nie róbmy czegoś takiego, że idziemy na rynek, rozmawiamy z różnymi ludźmi, rozmawiamy z liderami i przykładowo mówimy, nie, twoja firma to jest do dupy, te produkty to w ogóle u ciebie to są dno, u nas to są kurde petarda. I ja poniekąd też podjąłem tą decyzję o zmianie w ogóle całkowicie. Oczywiście w branży marketingu sieciowego zostałem, ale po prostu troszeczkę się zmęczyłem tym rynkiem, który, można powiedzieć, mocno się zmienił po pandemii, gdzie ludzie po prostu nie mając wiedzy, jak działać online, zaczęli się przepychać, po prostu przepychanki, po prostu moje suplementy lepsze, twoje gorsze, mój kremik lepszy, twój gorszy i tak dalej, i tak dalej. Po prostu zaczynało mnie to bardzo niesmaczyć, te rozmowy po prostu z ludźmi, bo ktoś tam gdzieś tam komuś naopowiadał, że po prostu kremik firmy XYZ jest po prostu do dupy i niektórzy zaczęli to powielać. Nie róbmy tego, moi drodzy, wspierajmy się jako branża, a nie stawiajmy sobie kłód pod nogi, bo to jest nic innego jak rzucanie do siebie kamieniami. I teraz zobaczmy, no kurde, ja to widzę też w branży tradycyjnego biznesu, przez 27, 23 lata prowadziłem tradycyjną działalność gospodarczą i ja to zauważyłem po prostu w tej branży. Przykładowo nieraz jeden mechanik o drugim mówił, kurde, tamten to, ja tu mam roboty po nim, bo przyjeżdżają do mnie tam, do tamtego to nie jedź, bo on robi do dupy, do tego nie jedź, bo to to, bo to tamto. Kurde, no zamiast się wspierać, zamiast budować branżę, która jest mocna, to my sobie często rzucamy te kłody pod nogi. I teraz zobaczmy, jeżeli dzisiaj przykładowo nawet wychodzisz z firmy jakiejś X, Y, Z, nieważne jaka firma, odchodzisz z niej, bo w danym momencie chcesz robić coś innego, bo zobaczyłeś jakieś możliwości dla siebie, to nie rzucaj na tą firmę kamieniami, bo być może będzie taki moment, gdzie wrócisz do tej firmy.
W życiu jest wszystko możliwe. Nieraz koło zatacza, kurde, swój początek. I nie jest tak, że kurde, dobra, dzisiaj przestaliśmy, gdzieś tam coś, to już będziemy rzucać kamieniami. Nie, nie rzucajmy kamieniami, nie rzucajmy kłód pod nogi nikomu. Oczywiście możemy usiąść do rozmowy jak cywilizowani ludzie. Okej, jeżeli uważasz, że warto w twoim projekcie działać, pokaż mi po prostu, co masz takiego unikatowego, unikalnego. Czym przykładowo według ciebie ten projekt jest lepszy, ale to ma być konstruktywna rozmowa, moi drodzy, ze zrozumieniem, z szukaniem takiej prawdziwej prawdy, a nie, że rzucanie po prostu, bo u was się nie zarabia, bo u was przykładowo produkty są do dupy, bo u was plan marketingowy to jest całkiem dno, u was to to, u was to tamto. Nie róbmy tego, moi drodzy, bo to jest najszybsza droga do samozagłady. Jak to w książce jest napisane, jak zdobyć przyjaciół i zjednać sobie ludzi. Tam nie ma nigdzie napisane, żeby po prostu, nie wiem, obrzucać kogoś kamieniami, żeby na konkurencję źle mówić. Im bardziej będziesz częściej mówił o konkurencji dobrze, to ty będziesz wzrastał. Ty będziesz po prostu miał swoich sprzymierzeńców, a nie przeciwników. I to jest mega ważne. Bożena, witaj Bożenka. Bożena tu pisze, często się właśnie takie oceny słyszy. Tak, moi drodzy, świat poszedł trochę nie w tym kierunku. Ludzie za wszelką cenę chcą zrobić wszystko, aby zarobić pieniądze. A ja powiem tak, pieniądze są i będą zawsze rezultatem naszego właściwego działania. Jeżeli dzisiaj przychodzisz do branży marketingu sieciowego i skupiasz się tylko na tym, żeby zarobić pieniądze, to powiem tak, te pieniądze będą przed tobą uciekać. Pieniądze będą przed tobą uciekać. Sprawdzone, doświadczone. Miałem tak kilka lat temu, kiedy po prostu mega mi zależało na tym, żeby zarabiać i skupiałem się tylko i wyłącznie na pieniądzach. Interesowało mnie tylko to, jak zarobić pieniądze. Przyszedł moment taki, gdzie po prostu dostawałem cały czas z liścia z jednej, z drugiej strony, po prostu dostawałem od życia po prostu takie strzały, że ja mówię, kurde, coś jest nie tak. Im bardziej gdzieś cisnę, im po prostu bardziej się skupiam na tym, żeby zarobić, to po prostu zarabiam mniej. I porozmawiałem o tym ze swoim liderem. Też powiedziałem, kurde, cały czas trafiam na takich ludzi, którzy w ogóle nie chcą, nie rozmawiają ze mną, olewają mnie i tak dalej, i tak dalej. I lider mi powiedział jedno słowo: Jacek, czy ty siebie słyszysz w ogóle? Ty przyciągasz ludzi takich, o jakich ty teraz mówisz.
Zacznij wizualizować, jakich ty ludzi chcesz przyciągać. Ustal sobie target ludzi, z jakimi chcesz rozmawiać, jakich ty ludzi chcesz spotykać na swojej drodze. Zacznij to przyciągać do siebie. I słuchajcie, ta zmiana moja, przemiana moja trwała zaledwie jakieś 2-3 miesiące niecałe. Po 3 miesiącach tej mojej zmiany, oczywiście to była mega praca nad samym sobą. Praca z samym sobą, bo musiałem wiele w swoim działaniu, w swoim myśleniu, w swoim przede wszystkim rozumowaniu zmienić. A to nie jest łatwe, to jest najcięższa praca. Najcięższa praca to jest praca nad samym sobą. I też było coś takiego, że gdzieś tam nieraz też coś złego powiedziałem na kogoś i dostrzegłem to wtedy, że to nie jest ta droga, że to nie jest dobre. Kiedy zacząłem myśleć pozytywnie, zacząłem myśleć o ludziach, których ja chcę spotykać, zacząłem myśleć nad tym, jak ja mogę innym ludziom pomóc, jak ja mogę pomóc rozwiązać ich problemy. Słuchajcie, nagle pieniądze zaczęły spływać stąd, stamtąd, stamtąd. Dlaczego? Bo skupiłem się na pomocy innym ludziom. Nie na tym, jak po prostu gdzieś tam oczernić konkurencję, nie na tym, że spotykam niewłaściwych ludzi, tylko skupiłem się na właściwych ludziach. Skupiłem się na tym, jak ja mogę w ogóle pomóc ludziom nawet działającym w innych projektach. To jest to, co robię teraz. Ja nie oczekuję od nikogo tutaj zapłaty, takiej daj mi kurde tutaj stówkę, bo ci dałem po prostu mega wartość. No nie, ale uwielbiam, kiedy po prostu ktoś robi ze mną tą wymianę barterową. Czyli ja daję tobie wartość, a ty przykładowo zostawiasz komentarz, dajesz serducho czy lajka, udostępniasz to. Ja też za takie udostępnienia przykładowo też bardzo często nagradzam ludzi książkami, wysyłam do ludzi papierowe książki. To nie jest tak, że tylko mówię o tym. Ja to robię co jakiś czas. Dzisiaj akurat nie mam przy sobie książki, siedzę sobie tu na swoim tarasiku, więc no nie mam akurat książki. Jakbym miał książkę, to bym pokazał i mógłbym komuś wysłać. Zresztą mogę wysłać dla osób dzisiaj, tak jak mówię, dla dwóch osób, które udostępnią tego live'a, opiszą go, dlaczego warto go zobaczyć i oznaczą mnie w tym po prostu wpisie, także to nie tylko udostępnienie, tylko zaangażuj się, udostępnij po prostu tego live'a i przede wszystkim napisz do mnie w wiadomości prywatnej na Messenger, że właśnie udostępniłaś tego live'a, a ja tobie wyślę, wtedy mi wyślesz swój adres, bo wysyłam papierową książkę, nie jakiegoś PDF-a, tylko wysyłam papierową książkę na mój koszt. Książka o wartości okładkowej 34 zł, o marketingu oczywiście sieciowym, jak zbudować swój pierwszy krąg Randy'ego Gage'a. Moi drodzy, rewelacyjna pozycja. Powiem tak, kto stosuje zasady z tej książki, idzie do przodu jak burza. Więc Bożenka to pisze, też miałam kiedyś, to dzięki współpracy z Tobą dużo zmieniłam i od razu zaczęło się wszystko zmieniać. Dzięki Bożenka za te słowa. No uwielbiam, uwielbiam słyszeć, patrzeć, jak ludzie zmieniają się dzięki temu, że ja się zmieniłem. Dzięki temu, że ja wnoszę większą wartość, skupiam wokół siebie bardziej wartościowych ludzi. To jest to, o czym też napisałem chyba dzisiaj, tak jak mówię, nieraz nie pamiętam, w który dzień co piszę, bo są takie nieraz refleksje bardzo szybkie, wrzucam coś i nie dzisiaj na pewno, kilka dni temu, że jeżeli chcesz przyciągać do siebie wartościowych ludzi, ty musisz najpierw stać się wartościowym człowiekiem. Nie da się inaczej. Nie da się inaczej i to samo tutaj. Jeżeli chcesz w branży stawać się prawdziwym liderem, chcesz przyciągać do siebie liderów, chcesz przyciągać do siebie właściwych ludzi, to ty nie możesz rzucać kamieniami na branżę. Ty nie możesz rzucać kamieniami na inne firmy. Ty nie możesz rzucać kamienia na firmę, z którą współpracowałeś. Moi drodzy, ja przez te ostatnie lata widziałem naprawdę dużo takich sytuacji, gdzie <clears throat> przykładowo w projekcie, w którym działałem, odchodził jakiś lider i nagle on na Facebooku pisał, kurde, rzeczy niestworzone, gdzie ja po prostu czytałem to i się zastanawiałem, kurde, co temu człowiekowi się stało? Skąd się to wzięło? Kurde, tu był po prostu, nie wiem, kumplem, przyjacielem nawet by mógł powiedzieć, a nagle, kurde, on obrzuca, kurde, kamieniami wszystkich liderów, firmę, jak to po prostu, jak to mu tutaj źle było, jak to mu niedobrze było, jaką to firma mu krzywdę wyrządzała. I ja mówię, ja pierdzielę. To coś ty robił przez te lata. Coś ty w ogóle nie miałeś, miałeś oczy zamknięte, nagle po prostu ci się oczy otworzyły, nagle, nie wiem, firma jest B, a wcześniej firma ci dawała samochody, dawała ci wycieczki, korzystałeś z tego i to wszystko nagle było złe. Nagle się to zrobiło takie a fuj, niedobre, bo zmieniłeś barwy. Moi drodzy, niektórzy robią to po to, żeby właśnie przyciągać ludzi do siebie. Chcą obrzydzić jakąś firmę komuś. I moi drodzy, nie róbmy tego. Oczywiście możemy usiąść merytorycznie, porozmawiać. Przykładowo, tak jak ja też nieraz pytam, okej, jesteś w firmie X, ja jestem w firmie Y. I teraz może porównajmy plany. Przykładowo, nie wiem, ostatnio rozmawiałem z dziewczyną, była w firmie, czy jest, czy była, nieważne. 7 lat. 7 lat w jednej z firm marketingu sieciowego. I ja mówię, okej, mówię super, mówię świetna firma, tylko powiedz mi, z jakiego powodu tam jesteś 7 lat, jakie sukcesy odniosłaś? No i ona mi tam mówi, no 3 miesiące po prostu byłam tam na jakiejś pozycji, na której zarobiłam przez 3 miesiące 3 razy po około 2000 złotych. Ja mówię, przez 7 lat 3 razy po 2000 złotych, a co z resztą tych 7 lat? No to tam, jak ona tam powiedziała, na waciki, jakieś tam drobne pieniądze, które wybierałam w produktach, bo w pieniądzach nie mogłam wybrać. Ja mówię, I ty wytrwałaś 7 lat, budując biznes, który ci nie płacił? Ona mówi, no liczyłam na to, że coś się zmieni, ale mówi, w tym momencie to już po prostu tam zmian nie ma na lepsze, dlatego szukam czegoś. I moi drodzy, to, że my nieraz rozmawiamy, nieraz różni liderzy mówią, że przykładowo, kurde, bo my przykładowo rozmawiamy z innymi osobami z branży, z innymi liderami, aby ich przeciągnąć do siebie. No nie. Pamiętajmy o tym, że jeżeli chcemy się czegoś dowiedzieć, musimy zapytać. Więc ja zawsze pytam, czy jesteś otwarty na poznawanie nowych możliwości? Czy ja tym sposobem przeciągam kogoś do siebie, czy ja pytam o otwartość? Jeżeli pytam o otwartość, to człowiek mi mówi, tak, jestem otwarty, szukam czegoś, albo jestem ciekawy, co jest na rynku. Bo być może to jest właśnie moment na zmiany. Moi drodzy, jeżeli ktoś uważa to za przeciąganie do innego projektu, to znaczy, że troszeczkę nie myśli pozytywnie, tylko myśli o tym, że kurde, jak ktoś mi tutaj pokaże lepszy projekt, może lepsze wynagrodzenia, no to mi pozabiera ludzi. I to jest całkiem normalne, ludzie będą migrować. Czy ode mnie ludzie od czasu do czasu odchodzą? No oczywiście, że tak. Przeważnie odchodzą ci, którzy kompletnie nic nie zrobili. Przeważnie odchodzą ci, którzy po prostu są, jak ja to powiem, niereformowalni i nienauczalni. Dlaczego? Bo oni nie zarobią. Bo tutaj tak samo w marketingu sieciowym, jak w każdej innej profesji, trzeba się nauczyć nowych rzeczy. Trzeba wdrożyć nowe umiejętności, trzeba je nabyć. I moi drodzy, to nie jest nic złego, że my rozmawiamy z różnymi ludźmi. Druga rzecz, nieraz spotykamy nowego człowieka na swojej drodze i my nie wiemy, że on jest jakimś liderem przykładowo w jakiejś innej firmie. Ale też nie wiemy, czy on jest na takim etapie, który po prostu jest zakorzeniony nie do wyrwania z danej firmy, czy po prostu jest na takim etapie, że poszukuje czegoś, poszukuje zmian. I ja rozmawiałem z tą dziewczyną, i ta dziewczyna mi mówi do mnie 7 lat i mówi, ja szukam czegoś po prostu innego, czegoś nowego, po prostu przede wszystkim potrzebuję zmienić otoczenie. I zobaczmy, czy ja tą osobę przekonałem, czy po prostu zadałem proste pytanie, ile po prostu szczerze zarabiasz, ile zarobiłaś przez te 7 lat, jakie sukcesy odniosłaś. Ona mi otwarcie mówi, no nie odniosłam żadnych spektakularnych sukcesów przez 7 lat. Ja ją pytam, no ale jaki jest powód? I ona mi kilka takich powodów powiedziała. I co? Czy ja powiedziałem, że to jest zła firma? Nie, powiedziałem, że to jest świetna firma. Ona też nadal uważa, że to jest świetna firma. Tylko pewne sytuacje zaważyły na tym, że ona tam nie rozwinęła skrzydeł. I gdybym ja do niej nie wyszedł, z zapytaniem, czy jest otwarta na poznawanie nowych możliwości, no to zrobiłby to ktoś inny. Albo ona by gdzieś coś znalazła na rynku. Dzięki temu, że ja do niej się odezwałem, że ja z nią porozmawiałem, dziewczyna otwarta na propozycje, otwarta na poznawanie nowych możliwości, bo jest na etapie szukania czegoś. I takich ludzi szukajmy. Jeżeli dzisiaj człowiek jest po prostu zakorzeniony w swojej firmie, to nie próbuj mu obrzydzać jego firmy, nie próbuj go po prostu na siłę gdzieś przeciągnąć, bo to nie jest właściwa droga. W tym momencie to stawiamy mury między sobą i nawet jeżeli by doszło do takiej sytuacji, że ta osoba, nie wiem, za jakiś czas, niech to będzie za pół roku, za rok, za 2 lata, jeżeli przykładowo będzie na takim etapie, że będzie się czuła, nie wiem, wypalona w danym projekcie, może coś tam się wydarzy, co jej po prostu nie będzie z nią współgrało, ona będzie szukała możliwości. Jeżeli ty z tą osobą dzisiaj zbudujesz dobrą relację, będziecie mieć po prostu dobrą przyjaźń na poziomie takich dobrych kumpli, to jak myślisz, gdzie ta osoba będzie szukała rozwiązania? Z kim porozmawia, jeżeli będzie czegoś szukała? Czy porozmawia z tobą, bo macie po prostu fajną relację, macie poziom takiej fajnej przyjaźni kumplowskiej, czy pójdzie gdzieś do obcego człowieka? No nie, przyjdzie do ciebie. Ale żeby przyszła do ciebie, to ty musisz zbudować z nią relację, nie możesz wcześniej po prostu jej powiedzieć, wow, ty to działasz do dupy w firmie, tam to w ogóle, nie wiem, liderzy są do dupy, tam to w ogóle jest to, jest tamto, produkty są do kitu i tak dalej, i tak dalej. Moi drodzy, wiele osób myśli, że komuś obrzydzi firmę, mówiąc mu złe rzeczy. Ja powiem tak, mi jeżeli ktoś mówi złe rzeczy na moją firmę, to jeszcze bardziej daje mi dowód na to, że po prostu jestem w dobrym miejscu, że jestem w miejscu, w którym po prostu mogę być dumny, że jestem w takim miejscu, bo jeżeli ktoś tu obrzuca kamieniami, to znaczy, że czuje się zagrożony. Bo często to, co ludzie widzą na zewnątrz, mają w sobie. Tutaj Bożenka pisze, dobra relacja z ludźmi to podstawa. Dokładnie, moi drodzy, nie da się inaczej. Mówię, w tym świecie dzisiaj zakłamanym, takim po prostu pełnym fałszu. Moi drodzy, budujmy dobre relacje z ludźmi. Przyciągajmy do siebie tych właściwych ludzi. Ludzi o wielkim sercu. Ludzi, którzy są otwarci. A, helikopter leci. Ludzi o wielkim sercu, o wielkich sercach przyciągajmy. Budujmy te relacje. Nie dajmy się ponieść emocjom, żeby po prostu gdzieś nagabywać na kogoś. To widzimy na po prostu ciągłym porządku, na dziennym porządku. Zobaczmy, co się dzieje w korporacjach. Jak jeden pod drugim dołki kopie. Bo w korporacjach, i powiem tak, być może to też wiele wynikło, wiele ludzi mają zakorzenione właśnie w głowach właśnie takich zachowań korporacyjnych. Dlaczego? No bo w korporacji, jeżeli dany pracownik zaczyna się wznosić w górę, zaczyna wzrastać, to ten troszkę wyżej zaczyna czuć się zagrożonym, że jeżeli on go przeskoczy swoimi umiejętnościami, swoimi kompetencjami, to on może go wyrzucić ze stołka. On może zająć jego stołek, a on spadnie szczebel niżej. I to nas, kurczę, uczą nas, można powiedzieć, tej rywalizacji od najmłodszych lat. Nie rywalizuj, nie próbuj udowodnić, że ty jesteś lepszy od kogoś. Możesz jedynie udowodnić, że jesteś lepszą wersją siebie z dnia poprzedniego. Tylko i wyłącznie. Więc jeżeli chcesz mieć dzisiaj rezultaty w network marketingu i w różnych innych biznesach, nie mów nic złego o konkurencji. Jeżeli wyszedłeś z jakiegoś miejsca, zamknąłeś pewien rozdział w swoim życiu, zostaw go zamknięty. A nie rozgrzebuj, że tam było do dupy, tam ci robili krzywdę, tam cię po prostu, nie wiem, pałowali. No chyba że faktycznie dostawałeś tam wieczny wpierdol, za przeproszeniem, już tak brzydko powiem. To okej, możesz to komuś powiedzieć, ale też nie musisz tego nagłaśniać i po prostu z każdym rozmawiać o tym, jak tobie tam źle było. Oczywiście możemy przestrzec, słuchaj, nie mam dobrych wrażeń przykładowo z tamtego miejsca, ale nie musimy tego robić na forum, nie musimy tego robić w taki sposób, żeby po prostu pokazać tą firmę w jak najgorszym świetle. Nieraz często ludzie nie mają pojęcia o twojej firmie, a będą z tobą rozmawiając, będą ci mówili, kurde, to jest firma taka do dupy, tam to jest firma słup, to jest produkt, który w ogóle nie istnieje. O, prosty przykład. Jak dołączyłem do projektu tutaj nowego w czerwcu, świeża firma, startup, po prostu firma, którą wprowadzaliśmy tutaj na rynek w ogóle polski, europejski. I też były takie gdzieś tam odzywki, że po prostu to jest firma słup, to firma nie ma w ogóle siedziby żadnej, nie jest nigdzie podane, bo wiele osób brakowało im po prostu takiego poświęcenia, kurde, 2 minut, żeby wejść na stronę i po prostu zobaczyć, po prostu wejść w zakładkę kontakt, sprawdzić, może sprawdzić też nazwę, czy ona jest w rejestrze firm. No wystarczy takie rzeczy sprawdzić, moi drodzy. Są proste rzeczy, tylko wielu ludziom się nie chce. I często o startupach mówią, że po prostu ta firma nie przetrwa 3 miesięcy, że produktów nie wyśle. Dzisiaj firma wysyła produkt, wszystko idzie tak jak potrzeba, wypłaca pieniądze w należyty sposób prosto na konto bankowe. Wszystko jest tak jak potrzeba. I rośniemy w siłę, po prostu przeszliśmy ten pierwszy, można powiedzieć, pierwsze takie 90 dni tego pre-launchu i firma ma się dobrze, bardzo dobrze się rozwija. Firma, z którą współpracowałem wcześniej 5,5 roku, też kiedy zaczynała, polska firma, kiedy zaczynała, w pierwszym roku nie dawali jej szans na przeżycie, że firma będzie istniała dłużej niż maksymalnie 2 lata, to w ogóle jak przetrzyma 2 lata, to będzie ogromny sukces. Co dzisiaj firma ma 9 lat. Ma się bardzo dobrze.
I dlaczego ludzie tak mówią? No bo kurde, próbują ludzi odciągnąć od tej idei i myśląc o tym, że jak naobrzydzają ludziom, to po prostu ci ludzie przyjdą do nich. Nie, no tak nie będzie. No, im bardziej będziemy komuś obrzydzać, to będziemy uświadamiać ludzi, że są właśnie w dobrym miejscu. Bynajmniej ja mam takie po prostu przekonanie, że jeżeli ktoś mi coś bardzo obrzydza, to ja chcę tego więcej. Ja chcę tego więcej robić, bo widzę, że ten człowiek czuje się zagrożony, że ja za chwilę mogę zrobić coś fantastycznego, że mogę pomóc wielu ludziom. I to dzisiaj mi pokazuje, że nie warto na nikogo, czy to na człowieka, czy na firmę, czy na cokolwiek złego mówić gdzieś publicznie. Jeżeli mamy coś do kogoś, powiedzmy mu to w cztery oczy. Słuchaj, nie czuję się z tym dobrze, przykładowo, jak robisz tak, tak, tak i tak. Albo jak mówisz to, to, to i to. Czy moglibyśmy się umówić, żebyś nie robił tego, tego czy tego? A dobre rzeczy mówmy publicznie, rozmawiajmy z innymi ludźmi o dobrych rzeczach. A tak jak mówię, o tych gdzieś tam może złych, które gdzieś się tam w naszej głowie urodziły, o których nie jesteśmy do końca pewni, porozmawiajmy konstruktywnie, zapytajmy, a jak to jest, jak wygląda to czy to, z czego jest złożony ten produkt, jak on działa. Zapytajmy, szukajmy prawdy, zamiast po prostu od razu walić kamieniami po kimś. Oliwia pyta, czy jest jakaś nagroda. Pytanie, za co nagroda? Oliwia, no oczywiście, jeżeli ktoś udostępnia mojego live'a z opisem, dlaczego warto się z nim zapoznać, jak najbardziej mogę wysłać książkę o marketingu sieciowym, jak rozwinąć swój pierwszy krąg. Randy'ego Gage'a, rewelacyjna książka, wysyłam na swój koszt oczywiście do Polski, na polskie adresy. Dwóm osobom dzisiaj mogę taką książeczkę wysłać. Nie mam, tak jak mówię, przy sobie, ale tak jak mówię, książka jest petarda. Wystarczy wdrożyć wiedzę z tej książki, a naprawdę wszystko zaczyna się zmieniać w działaniu w marketingu sieciowym na lepsze. Oczywiście to jest proces, trzeba to systematycznie wdrażać, wdrażać, wdrażać i stosować. Także Oliwia, jeżeli udostępniłaś tego live'a, napisałaś w dwóch, trzech zdaniach, dlaczego warto dzisiejszy odcinek zobaczyć, zapoznać się z nim, to po prostu chętnie taką książeczkę wyślę. Jeżeli to zrobiłaś, napisz do mnie na Messenger, że udostępniłaś i wtedy ja Ciebie poproszę o Twój adres, oczywiście zamieszkania, bo na adres zamieszkania wyślę Tobie właśnie książkę. Także pozdrawiam Was, moi drodzy, bądźmy przyjacielem dla przyjaciół. Nie mówmy złych słów o konkurencji, bo konkurencja zawsze jest w tej samej branży, w której my jesteśmy. Chcesz porozmawiać konstruktywnie? Porozmawiaj, ale nie szukaj po prostu czegoś, czym dołożysz komuś, bo to nie przyniesie tobie pozytywnych rezultatów.
Oliwia, jaką książkę? No powiedziałem, Randy Gage, jak rozkręcić swój pierwszy krąg w marketingu sieciowym, czyli podstawy marketingu sieciowego. Ja Was serdecznie pozdrawiam. Do zobaczenia już jutro. Miejcie cudowny wieczór i od dziś zakoduj sobie, że złego słowa o nim, o kimkolwiek nie mówimy do osób drugich, trzecich, czwartych i piątych. Warto podyskutować, ale nie napierdzielać na kogoś. Pozdrawiam Cię. Ciao.